Pół, cześć kochani, witajcie. Dzisiaj będzie odcinek ASG, ale nie wiedziałem, jak wam się przywitać, więc witam się tak.
To znaczy jak?
No tak, nie widać! Dobra, bez zbędnego pierdaczenia mamy tutaj, ojojoj, mamy tutaj przygotowane My Tommy Gun, bateryjka, rzeczy potrzebne, które mi się przydadzą na tym, na wojence i... Patrzcie, ile mam tutaj kulek! To jest niedopuszczalne w społeczeństwie ASG-owskim. No, także ja już się tam przyszykuję, zjem sobie śniadanie, bo jeszcze nie jadłem śniadania i sobie zrobimy coś jeszcze na polku i tam wyruszymy na ASG. Także nie wiem.
Hello.
Nie zauważył. Ja pierdolę. A się tutaj patrzył, co za debil. Jaki idiota. Powiedz coś 3, 4, 3, 4.
3, 4, elo. Dobra, jeśli to widzicie, jak nie widzisz tego, to znaczy, że jesteś debilem.
A kto ty kurwa jesteś, żeby mi takie teksty sprzedawać?
To jest magazynek od Thompsona, tam są wjebane, nie wiem, chuj wie, czy 190 kulek, jebać to. Tu macie butelkę wody, możecie sobie na nią popatrzeć.
Ja widzę!
No to sorry, możecie tylko napatrzeć. Tu mają kulki, tu jest strzelba, tu jest G36 i chcę powiedzieć tyle, że jebać Kaczyńskiego i cały rząd jego.
Dziękujemy za taką wspaniałą relację i za podkładanie mojego głosu.
No,
Dziękujemy naprawdę, dziękujemy.
Nie ma za co.
Start! Widzę Bartka, widzę Bartka. To jest taka śmieszna rozgrzewka oczywiście. Zaraz go zabijemy. Nie podkręciłem kulek, dlatego on teraz ucieka. Czego się spodziewałeś, że dostaniesz hit? Krzycz start.
Start!
Widzę go, widzę go, widzę go, widzę go. Jest tam, jest przed nami, jest przed nami, jest przed nami. Dostał. Co powiesz o ASG, gdy Bartek jest sam na sam z nami? Dziękujemy. Dobra, dwa półgłówki idą tam, w tą stronę.
Przepraszam, na oślep!
A co ty to kurwa mać robisz, co?
<laughs> Trafiłem go. Ale na oślep strzelałem, przysięgam. Dobrze, kochani, bardzo śmiesznie wyglądam. Zabezpieczę karabinek, żeby mnie nie trafił w dupę. Dobrze. Ogólnie niestety przepraszam was, ale <laughs> jak ja muszę teraz śmiesznie wyglądać. Przepraszam was, ale nie mam GoPro, mam telefon, to jest nagrywane wszystko z telefonu, więc jakby, wiecie, trzęsie się wszystko, może się zmienić światłość, no tam różne te główienka całe. Przepraszam was, niedługo będę miał GoPro, to jakoś tak będzie to ładniej wyglądać. To jest ogólnie chyba pierwsza na tym kanale rozgrywka z ASG, bo próbowaliśmy z Bartkiem coś robić, a się coś nie udało. Dobra, i chyba już zaczynają, no już będziemy się strzelać, także chowamy naszą pizdeczkę. Zakrywamy naszą klapkę. Start! Dobra, Bartka już widziałem. Bartek biegnie na prawą flankę ode mnie. Nie jest za dobrze. Bartek biegnie na prawą flankę. Dobra, pójdziemy tędy. Przejdziemy się, bo nie wiem, jak będzie właśnie z tym. No właśnie się już chyba obruszyło, mi się wydaje. No.
Kurwa jej.
Słuchajcie, uwierzcie mi, to jest strasznie trudne skupić się na rozgrywce, ale też na właśnie tym całym nagrywaniu. I to jest najgorsze, jak nie będę miał kamerki, to będę cały czas ginął, bo to jest niepojęte. Jak tam The Penetrator się gra?
I się przykampiło.
No, nie wychodzicie z tego kurwidołka.
I ja tam miałem taką taktykę, że jak cię ujrzę, to będę Kubę wołał. Jak podejdziesz, to wtedy będę strzelał.
Kurwa.
Już mi powoli paruje.
Tak?
No.
Co jeszcze powiesz ciekawego?
Fajna lufa.
Bo ty tylko lufy widzisz i je wolisz lizać. Jeszcze raz! Naprawdę, przepraszam to za taką rozgrywkę za ASG, no ale nic nie poradzę, naprawdę nic nie poradzę. On tu gdzieś jest.
Bęk, bęk. Bęk. Miałem cię. Miałem cię. Ale ten idiota mi zasłonił,
Płaczcie nad rozlanym mlekiem. Płaczcie nad przegraną. No niestety moje smutne życie się zawsze mam przejebane. O kurwa.
Nie no, to jest porażka jakaś. Kubuś mnie tutaj niszczy, dlatego że mam oto ten sprzęcior, a jak będę miał kamerkę, to będę go tak jechał, będę go chuchał. Będę go chuchał w pupę.
Słuchajcie, gramy tutaj w nowy tryb, gdzie ja jestem przeciwko Kubie, a Penetrator jest jakby graczem dodatkowym.
Panie Bartku!
I gdy ja strzelę w Bartka, to on jest ze mną, natomiast jeśli Kuba w niego strzeli, no to jest jakby w drugim teamie.
Panie Bartku! Krzycz pan! Start! Już? No kurwa, jaki debil. Gułag 1 na 1 z Kubą. Trafiłem Kubę, jest! Bardzo fajny tryb Kuba wymyślił. Taki gułag. Jak w Warzone. Ale tutaj ma Kuba lepszy teren. Tutaj ma Kuba lepiej ten. Moim zdaniem. No tutaj Kuba może pójść tak. Tu może pójść, tu może pójść, tu może pójść. Może pójść tutaj na góreczkę. Będzie miał dobry ostrzał. Kuba teraz strzela. Pokażmy jego mordę, jego oblicze. Tam jest, zobaczymy, czy doleci. Trafiłem. <laughs> Trafiłem w jego... W korę. A, dostałem. Dostał Kuba? Dostał Kuba. <laughs> To jest prawdziwe ASG, kochani. A! Dostałem w palca. O, widać? Tak, dostałem tutaj. A, najgorzej boli w kostkę. No ale trudno. Krzycz start! Co za idiota.
Ja pierdolę. To jest zbugowane. To jest zbugowane. To jest strasznie bolesne dla mnie. Pierdolę.
Ukryj się, idioto!
Kurwa, no nie nadążam.
<laughs> Magazynek ci spadł. Magazynek ci wypadł.
Jeśli się zasypał piachem.
Ja pierdolę. Kuba, fajny tryb wymyśliłeś, bardzo mi się on podoba. A teraz idę do ciebie. Tak! Nie. Co?
Nie mam kulek! Ja ciebie bym zabił! Ja już miałem tak ci idealnie, nie? I to nagle słyszę.
Ale to jest najśmieszniejsze. Czekaj.
A Bartek najlepszy!
Ukryj się, idioto! Słuchajcie, pada deszcz. Ale mam zajebisty pomysł, żeby zabić pierwsze Kubę, a potem zrobić coś z Bartkiem. A i słuchajcie, to jest już ostatni odcinek. Dlaczego? Ponieważ no mam 8%, a też jakoś będzie około, mam nadzieję, że będzie jakoś tak 15 minut materiału. Ale trudno. To jest ostatni już jakby nagrywka. Co? Ostatnia bitwa? Trudno jest. Ja się w sumie dzisiaj cieszę. Za niedługo będzie jakiś tam... Już? Dobra. Oni tam stoją, kurwa, co głupki. Muszę zabić Kubę, muszę zabić Kubę, muszę zabić Kubę, muszę zabić Kubę. Bartek do mnie biegnie. Odjeb się! Podaj się, błagam, podaj się. Podaj się.
Dlaczego?
Zabiłem cię.
Idę go zajebać. Ja pierdolę, nie trafił. Chodź tu.
Trafiłem się?
Nie.
Chociaż?
Nie. Na glebę. Podaj, podaj, spierdalaj złapał. Błagaj o litość. Błagaj o litość. Błagaj o litość.
Błagam.
Błagaj.
To nie jest 45 rok, pojebało cię.
Nie.
Nie rób tego. Nie rób tego. Nie idź. A, kurwa.
Przeproś.
Przepraszam. Kurwa, ty go zabiłeś? Ja pierdolę. Zabiłem cię wcześniej?
Pożegnaj się z widzami.
Siema, elo.
Ładnie.
No i pamiętać, nie wbijajcie na mój kanał, nie. To jest zabronione, mój kanał jest zacenzurowany przez prezydenta Polski. I tak w ogóle muszę uciekać, bo mnie gonią pewni koledzy. Znaczy, byli koledzy, ale no nie miałem nieciekawe sprawy. O kurwa, biegną, to elo!
Wyjebał się. Pa.